W ubiegłym roku ogłosiliśmy nową strategię. To jest e, strategia, której w której rdzeniu jest sześć milionów klientów. No i naszą ambicją jest to, że do tych sześciu milionów klientów dostarczyć zawsze energię, czyli bezpieczeństwo, druga rzecz, energię w dobrej cenie, no i tą energię zeroemisyjną, czyli energię pochodzącą ze źródeł O Z E, z atomówki, no i z pozostałych źródeł, które będą traktowane jako zeroemisyjne. dwa tysiące czterdziesty rok to neutralność klimatyczna, którą chcemy osiągnąć. No i żeby ją osiągnąć, to mamy dwa kierunki działania. Pierwszy to jest budowanie swoich własnych aktywów. No i naszą strategią jest głównie inwestowanie w wiatr na lądzie, czyli przysłowiowy onshore. I to jest główny kierunek działania. Oczywiście my to wzmacniamy fotowoltaiką, bo to jest naturalna rzecz. I oczywiście równocześnie z tym wytwarzaniem budujemy dodatkowe modele związane z magazynowaniem energii. No i magazyny w postaci litowo-jonowej, wielkoskalowe, ale również inwestujemy w, to jest duży projekt, który realizujemy, elektrowni szczytowo-pompowej. Jesteśmy mocno na etapie zaawansowania, czyli już mówimy o warunkach przyłączeniowych, o decyzjach środowiskowych. Ilość energii z O Z E w systemie konwertuje się automatycznie na cenę energii elektrycznej. Widzimy, że im więcej O Z E w systemie, tym ceny energii elektrycznej są atrakcyjne. Natomiast istotne jest to, żeby tak zbudować ten miks, tą układankę, to takie sudoku energetyczne, żeby koszt, który będzie oczywiście wiązał się z transformacją energetyczną, był jak najniższy. Te obciążenia, które będą przeniesione z różnych opłat i z systemu wsparcia na klienta, powinny być na najniższym poziomie po to, żebyśmy skonwertowali tą energetykę na przyjazną dla nas, bezpieczną, z drugiej strony bardzo proekologiczną. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że to, co my robimy, to w większości przypadków nie robimy tego dla siebie, tylko robimy to do przyszłych pokoleń.